Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie z magicznej wyspy Nusa Penida, tuż obok Bali, jednego z niewielu miejsc na świecie, gdzie można spotkać jedne z najbardziej wdzięcznych i pełnych gracji zwierząt, mant. I dzisiaj zrobimy sobie z nimi nurkowanie. Po samej wyspie poruszam się tutaj skuterem, wynająłem sobie e, taką Hondę, sto pięćdziesiąt pojemności, osiemdziesiąt tysięcy rupii za dzień, czyli coś około dwudziestu złotych dziennie płacę. Jazda po tej wyspie no jest ciężka, drogi bardzo wąskie, mega dziurawe, więc bardzo trzeba uważać. Natomiast w tym momencie z rana ósma trzydzieści przyjechałem do jednego z centrum nurkowych, które oferuje właśnie możliwość popłynięcia i nurkowania w Manta Poincie, czyli w miejscu, gdzie zazwyczaj ławice tych, tych niesamowitych stworzeń przebywają. Około godziny czternastej będzie powrót i dzisiaj dwa nurkowania. Nurkowanie z mantami to jest główny cel w zasadzie, dla którego przyjechaliśmy na wyspę Nusa Penida. No wiadomo, oprócz tego chcieliśmy jeszcze tą wyspę też mocno zobaczyć, jest bardzo reklamowana i stała się w ostatnich latach bardzo popularna. Aczkolwiek jej historia jest dość zaskakująca, ponieważ jeszcze całkiem niedawno przez Balijczyków była ona uważana za wyspę diabła, że mieszka tutaj zły demon i przypływali tutaj tylko szamani. Co bardzo ciekawe, manty nazywane są diabłami morskimi, ale nie są agresywne, żywią się tylko planktonem. Czy ma takiekolwiek połączenie z wyspą Nusa Penida? Nie wiem. Standardowo na samym początku szykowania equipmentu, butle, płetwy, maski i cały sprzęt. Tak wygląda wyspa Nusa Penida. Przepłynęliśmy na nią z Bali, płynęło się jakieś czterdzieści pięćdziesiąt minut łódką. Łódka sto dwadzieścia tysięcy rupii, czyli tam no trzydzieści trzydzieści pięć złotych wychodzi. Będziemy nurkować na jej południu i to tutaj znajduje się Manta Spot, czyli miejsce, gdzie najczęściej przebywają manty. Pierwsza głębokość to jest trzy do pięciu metrów, no i tutaj będą snorklowały w zasadzie osoby, które będą pływały sobie z rurką i maską. Natomiast my idziemy kawałek dalej, osiem do dwunastu metrów. Przejrzystość fajna, na tej głębokości wszystko widać, nie jest to głęboko. No i tutaj ma być ich najwięcej. Jeżeli macie po prostu zwykły kurs Open Water Diver, zwykły podstawowy kurs PADI, no to możecie tutaj już nurkować. Yy, pytają o kurs i to nie jest tak, że wpuszczą was po prostu bez żadnej licencji, przyjedziecie sobie nurkować. Nie. No dobra, cały sprzęt jest, trzeba się zapakować, jedynie jeszcze butle, ale to mam nadzieję już obsługa tutaj włoży. Słuchajcie, manty żywią się przede wszystkim planktonem oraz bardzo małymi rybami, także nie ma co się obawiać, że mogą zrobić krzywdę. Uprzedzam, manty jako jedyne z płaszczek ogończy nie posiadają kolca jadowego na końcu swojego ogona. No i posiadają dwie płetwy głowowe po bokach, które służą im do zaganiania planktonu, żeby po prostu go zjadać, a szczeliny skrzelowe znajdują się nie po bokach, tylko na spodzie. Na świecie dokładnie występują dwa rodzaje mant. Jest manta rafowa oraz manta oceaniczna, czyli manta olbrzymia. No i czym one się różnią? Przede wszystkim rozmiarem, ubarwieniem oraz miejscem występowania. No i tutaj przede wszystkim spotkamy mantę rafową. One i tak są olbrzymie. Przy bazach, czyli po prostu przy szkołach nurkowych zawsze, albo przynajmniej zawsze występuje basen. No i nie po to, żeby się w nim chłodzić, tylko jest to miejsce, w którym Szkoli się początkujących nurków, żeby nie spanikowali na otwartym morzu. A skoro jesteśmy już na łodzi, no to w takim razie bierzemy się za szykowanie butli i sprzętu. Bardzo ważne podczas przygotowań oczywiście jest nurkowanie i ja mam taką zasadę, nie pozwalam nigdy nikomu szykować mojego sprzętu, robię to sam, bo sam sobie po prostu ufam. Pamiętam, jak zakładam, wiem, co gdzie wkładam. No wiecie, ktoś może popełnić błąd, a jednak małe błędy pod wodą stają się olbrzymie. No i mogą zagrażać waszemu życiu. Także na początku podłączamy wszystkie wężyki i jak duże ciśnienie macie w butli. W moim przypadku idealnie dwieście. Na miejsce płynęliśmy około pięćdziesiąt minut, ze względu na to, że łódka no dość małych rozmiarów bardzo trzęsła na boki, bardzo rzucało i wiele osób zaczęło odczuwać pewien dyskomfort związany z chorobą morską. Dopłynęliśmy do miejsca zwanego Manta Point. Było tutaj kilkanaście łódek, co chwilę ktoś wskakiwał do wody i krzyczał, że widzi manty. Mnie bardzo to ucieszyło. Jedno z moich ogromnych marzeń w życiu, ponurkować z tymi stworzeniami. Grupa snorklarzy, czyli tych, co pływają z rurkami, poszła właśnie już pływać. Pora na nas. No to co? Wszystko przygotowane, w takim razie tylko regulator w usta i do wody. No to co? Przechylenie do tyłu, skok do wody, wypuszczenie inflatorem powietrza z kamizelki i powolne zejście na dno, regulując ciśnienie nosem. Na dole była całkiem spora ilość nurków. Oczywiście wszyscy podekscytowani tym, co pływa tutaj wokół nas. Przejrzystość tego dnia była kiepska, ale trzeba pamiętać, że jest to ocean. Fale i pływy bardzo duże, przez co cały pył podbija się z dna. No i woda wydaje się dość mętna. W pewnym momencie zacząłem dostrzegać pierwszą mantę. Jest to gatunek ryb orleniokształtnych, które osiągają długość od trzech nawet do pięciu metrów, rozpiętość płetw do siedmiu metrów i masę ciała dwóch ton. Mają tak zwane dwie płetwy głowowe po bokach głowy, służące do naganiania planktonu w stronę otworu gębowego. Ale nie mają płetw grzbietowych ani ogonowych. Manty są najczęściej spotykane samotnie lub w parach, rzadziej w małym stadzie. Często wyskakują nad powierzchnię, nawet na wysokość półtora metra z hukiem, opadając na wodę. Prawdopodobnie w ten sposób uwalniają się od pasożytów. Największym zagrożeniem dla nich jest komercyjne rybołówstwo. Są gatunkiem trudnym do badania, gdyż spędzają czas w lokalizacjach morskich, które są niedostępne dla nurków, a ich wzorce poruszania się mogą być nieprzewidywalne. U wybrzeży Ekwadoru zidentyfikowano odrębną populację tych zwierząt, która jest ponad dziesięć razy większa niż jakakolwiek inna znana społeczność przedstawicieli tego gatunku. W innych regionach zazwyczaj mamy szacunki populacji na poziomie tysiąca do dwóch tysięcy osobników, co czyni ten gatunek bardzo wrażliwym. W tym rejonie oszacowano, że populacja wynosi dwadzieścia dwa tysiące mant. Żywią się one głównie planktonem, zjadają również małe ryby. Posiadają biczowaty ogon, bez kolca jadowego, typowego dla większości orleniokształtnych. Szczeliny skrzelowe, dokładnie pięć par, położone są na spodniej stronie ciała, przy czym samice mają szersze płetwy piersiowe. Jednak okazuje się, że diabeł morski, będący jedną z największych ryb chrzęsno-szkieletowych, to w istocie co najmniej dwa gatunki. Do niedawna uważano, że Manta birostris to jeden gatunek, będący w dodatku największym przedstawicielem rodziny mantowatych. Bliższe obserwacje tych morskich olbrzymów wykazały wiele różnic zarówno w zachowaniu, jak i w budowie poszczególnych populacji. W efekcie kilka lat temu biolodzy wyodrębnili nieco mniejszy gatunek manty o łacińskiej nazwie Manta alfredi.
W przeprowadzonych niedawno badaniach wykazano więcej różnic między gatunkami. Okazało się, że tylko większy gatunek manty, czyli manta birostris, podejmuje długie oceaniczne wędrówki, nawet do jedenastu tysięcy kilometrów w ciągu sześćdziesięciu dni. Ryby te co roku zbierają się w pobliżu Malediwów w dużych stadach. Zwabia je tam obfitość pokarmu oraz poszukiwanie partnera, a zatem rejon ten jest kluczowy dla skutecznej ochrony tego zagrożonego gatunku. Manty te zamieszkują otwartą toń oceanu, a w ogonie zachowały nawet szczątkowy kolec. Duże blizny na ciałach wieloryb świadczą o atakach rekinów. Dla odmiany mniejszy gatunek manty, manta alfredi, wiedzie spokojne życie, zamieszkując wody w pobliżu raf koralowych i nie podejmuje wędrówek. Czyli mamy do czynienia z mantą olbrzymią oraz często spotykaną mantą rafową. Różni je rozmiar. Manty olbrzymie, tak jak sama nazwa wskazuje, są o wiele większe. Siedliska i występowanie, niestety wciąż poznajemy ich wzorce migracji, ale istnieją bardzo wyraźne różnice między obydwoma typami mant. Każda z mant ma swój charakterystyczny wzór. Manta olbrzymia nazywana jest również mantą pelagiczną, czyli mantą oceaniczną. Big Bertha to jedna z największych dorosłych samic mant rafowych, regularnie rejestrowana u wybrzeży Kona. Ma około pięciu metrów rozpiętości skrzydeł, jednak nawet tak duża jest wciąż dużo mniejsza niż przeciętna manta pelagiczna. Rozpiętość skrzydeł tej ostatniej może mierzyć do siedmiu metrów. Ponieważ jednak wędrują po głębszych pelagicznych strefach oceanu, nie widujemy ich tak często podczas naszych nurkowań. Oba rodzaje mant żyją w wodach tropikalnych i subtropikalnych, chociaż manty pelagiczne można również znaleźć w wodach umiarkowanych. Rafowe trzymają się blisko brzegu. Oceaniczne przebywają w przestrzeni pelagicznej, czyli ani blisko dna, ani blisko powierzchni. Manty pelagiczne mają czarno-szary grzbiet ze spodem i płetwami głowowymi, ciemniejszymi niż manty rafowe. Na spodniej części mają charakterystyczne wzory plam, podobnie jak odciski palców. Te plamki pozwalają naukowcom zidentyfikować osobniki w populacji, zwłaszcza jeśli stale przybywają w te same miejsca. Czasem spotyka się prawie całkowicie czarne manty, melanistyczne lub czarne. Nie są tak rzadkie, jak mogłoby się wydawać. Badania wykazały, że melanizm jest najbardziej widoczny w populacji manty rafowej na Raja Ampat, czyli właśnie w Indonezji. Obecnie manty są chronione dwiema umowami międzynarodowymi. Konwencją waszyngtońską CITES, która zabrania międzynarodowego handlu produktami z dzikich mant, oraz konwencją bońską C M S, która daje podstawy umowom międzynarodowym o ochronie mant.
Co chwilkę przypływały do nas, pływały obok nas, bardzo ciekawskie. Niby się oddalały, ale za chwilkę tak boczkiem i znowu wracały. Widoczność nie była jakaś ogromna, także po chwili gdzieś tam w tej, ciem-, tej otchłani wody one oczywiście sobie ginęły. Natomiast cały, natomiast cały powracały. W zasadzie nie było momentu, że będąc pod wodą, nie widzieć jakiejś manty. Niesamowite przeżycie. W momencie do drugiego punktu nie wszyscy mają tyle szczęścia. Dzisiaj było ich naprawdę bardzo dużo.
Nie wiem, czy to spowodowane to mniej więcej jakieś dwadzieścia minut y, płynięcia dalej. Dopłynęliśmy do miejsca, gdzie jest plaża, no i tutaj znajduje się rafa na głębokości dziesięć dwanaście metrów. Tutaj szanse na spotkanie manty są o wiele mniejsze, natomiast przepływa się tutaj po to, by zobaczyć rafę koralową oraz y, inne stworzenia. Jak wygląda po prostu rafa koralowa w okolicach Bali i Nusa Penidy. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że niestety no, kapitan działa typowo azjatycko, czyli nie patrzy w ogóle na dobro tutaj ludzi, którzy są na łodzi. Są fale przeogromne, gaz do pełnej dechy, łódką rzuca na lewo i na prawo, co chwilę skacze po tych falach. Jedna dziewczyna przed chwilką bardzo mocno się poobijała i tak na to nie patrzą. Trzeba powiedzieć szczerze, no są to takie głupki. Oni chcą jak najszybciej wrócić. Uważają po prostu, że im większa prędkość, więcej skacze, tym więcej fanu. To akurat jest bardzo średnie. Łódka mała, generalnie przejść tutaj, czy się pomieścić, no ciężko, dajemy radę. Ale warunki takie no na parę godzin i tyle. Dobra, muszę siąść na boku łodzi. I przechylić się po prostu do tyłu. Raz, dwa, trzy, see you guys. No to idziemy na dno. To znaczy idziemy nurkować. Na dno to idzie łódź. Znaczy mam nadzieję, że nie pójdzie na dno. Ale taka nomenklatura w nazewnictwie. Go down. See you.
W dwa tysiące czternastym roku Indonezja, będąca domem dla największego na świecie połowu manty, zakazała połowów i handlu tymi stworzeniami, wskazując na znacznie bardziej lukratywny powód utrzymania ich przy życiu – turystykę. Pływanie z płaszczkami generuje tak duże przychody dla lokalnych gospodarek, że jedna taka płaszczka w turystycznym akwarium może wygenerować nawet kilka milionów złotych przychodu za życia, a martwa jest warta tylko dwa tysiące złotych. Manty mają niefunkcjonujący kręgosłup ogonowy i trzysta bezużytecznych małych zębów, co czyni je całkowicie nieszkodliwymi dla ludzi. Dopiero zaczynamy w pełni rozumieć kluczową rolę, jaką te łagodne olbrzymy odgrywają w ekosystemach raf koralowych. Ostatnie badania przeprowadzone wykazały, że manty regularnie podróżują pomiędzy rafami koralowymi a głębinami oceanu, gdzie żywią się określonym rodzajem planktonu. Kiedy wracają na rafę, ich odchody działają jak nawóz, dostarczając koralowcom składników odżywczych, których nie ma w otaczającym je obszarze. Pomaga to koralowcom rosnąć i może odgrywać rolę w utrzymaniu zdrowych raf koralowych. Stworzenia te mogą żyć nawet przez pięćdziesiąt lat. Podczas gdy płaszczki wolą kopać przez piaszczyste dno morskie, manty uwielbiają rejsy po otwartych oceanach w obszarach tropikalnych i subtropikalnych i tylko zbliżają się do dna morskiego, aby je oczyścić. W rzeczywistości manty muszą stale pływać, by pozostać przy życiu. Pływanie do przodu spłukuje wodę z ich skrzeli. Osiągają prędkość podczas ucieczki do dwudziestu czterech kilometrów na godzinę. Nie stanowią zagrożenia dla człowieka. Są spokojne i delikatne. Nie przejawiają żadnych agresywnych zachowań i nie są drapieżne z natury. Te łagodne olbrzymy suną przez ocean na swoich masywnych skrzydłach, żywiąc się mikroskopijnym planktonem znajdującym się przy powierzchni wody. Są bardzo ciekawskie i pływają wokół nurków. Słowo manta jest rzeczywiście hiszpańskim słowem koc lub Płaszcz. Nurkowanie wokół wyspy Nusa Penida, znajdującej się obok Bali, oferuje spektakularne widoki podwodne. Oprócz majestatycznych mant można spotkać tu niesamowite ryby mola, duże ryby o charakterystycznym wyglądzie. Rafy koralowe wokół wyspy są pełne kolorowych korali i różnorodnych gatunków ryb, takich jak napoleony, rekiny rafowe, mureny i żółwie morskie. Nusa Penida jest także znana z krystalicznie czystej wody, co zapewnia doskonałą widoczność i możliwość podziwiania bogactwa morskiego życia w pełnej krasie. Po wyjściu z wody czekała nas prawie godzina powrotu na ląd. Niestety fale morskie wielu osobom wdały się we znaki. No i prawie połowa osób, które zabrały się na ten rejs, wymiotowała za burtę. Wycieczkę zaczęliśmy z samego rana, wróciliśmy około godziny czternastej i kosztowało to w okolicach stu dwudziestu dolarów za osobę. Czy było warto? Oczywiście, że tak. Nurkowanie z mantami było jednym z moich życiowych marzeń. Mieliśmy dość duże szczęście. Tego dnia nie padało, a chmury wokół Nusa Penida robiły się coraz większe. Ale za to w bazie nurkowej czekał na nas smaczny obiad.
No i zrobiła się godzina czternasta. Ja jestem z dzisiejszego dnia niesamowicie usatysfakcjonowany, ponieważ zawsze moim marzeniem było ponurkować z mantami. To jest ciekawe, bo do dwa tysiące ósmego roku naukowcy mylili się. Myśleli po prostu, że istnieje jeden rodzaj manty. Natomiast w dwa tysiące ósmym roku wyodrębnili jakby dwa oddzielne gatunki. Właśnie to, co mówiłem, manta rafowa i manta oceaniczna. Manta rafowa żyje w pobliżu wybrzeży Indo-Pacyfiku, no jest dużo mniejsza od swojego brata, manty oceanicznej, która żyje na otwartych wodach, jest rzadko widywana przez ludzi, no bo nie zbliża się do lądów, tylko żyje daleko w oceanie. Niesamowite, że manty posiadają również największy mózg ze wszystkich ryb chrzęstno-szkieletowych. Ja dzisiejszy dzień oceniam mega na plus, bardzo niesamowicie się cieszę, że tu przyjechałem, warto było. Zastanawiam się, co z tą pogodą, bo chcę, bo chcę jeszcze zwiedzić całą Nusa Penidę. Mam nadzieję, że się uda. A jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapę do góry, tu macie Instagrama, subskrypcję, łapa do góry, poprzednie odcinki. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć!